Także już witajcie, jestem MWDJ, to jest kolejny materiał na kanale, a dzisiaj, no właśnie, co dzisiaj? A no tak, dzisiaj przygotowałem dla was składzik za około 60 tysięcy monet, więc myślę, że to jest bardzo budżetowy składzik na każdą kieszeń. Bo jak wiadomo, zbliża się event Team of the Year, w związku z czym trzeba przeoszczędzić troszeczkę na Crash Markecie i najlepiej sprzedać teraz swój składzik. Bo jak wiadomo, potem te ceny mogą różnie się zachowywać. Ale to już na samym wstępie chcę tylko prosić o zostawienie łapeczki w górę, bo to pomaga, o, żeby było widać, o, ładny kciuk w górę, o, widać. Bo to pomaga w pozycjonowaniu filmików oraz zostawienie subskrypcji na tym kanale, by nie przegapić kolejnych tego typu materiałów. Chyba że nie chcecie widzieć moich materiałów, to okej, to rozumiem. Oraz napisaniu w komentarzu, jeżeli chcecie, żeby wam zbudował jakiś składzik, to koniecznie zostawcie tam budżet platformy oraz zawodników niemiennych, jakich chcecie zobaczyć w tym zespole. Także cóż, nie przedłużając, lecimy. Jesteśmy standardowo na Futbinie. Informacja, którą będziemy teraz używali do budowania tego składu, to formacja 4-4-2 i równie dobrze można grać nią w samym meczu. I dzięki czemu będziemy mieli w sumie 5 takich jakby taktyk, nie? Bo normalnie ma się 4 taktyki, a to będzie nasza piąta, którą też również można używać, ale osobiście polecam troszeczkę innego ustawienia, ale od biedy można by było używać, jeżeli już tak bardzo by się chciało. Ale no cóż, zaczynając, na bramce Mike'a Maignan, która znajduje się tutaj. Tak się zastanawiam, co się wydarzy, jeżeli on otrzyma kartę Team of the Season. Ponieważ no, nie śledzę aż tak bardzo włoskiej piłki, aczkolwiek w Team Milanie chyba jakoś w miarę sobie radzi. Tak mi się wydaje, że w miarę sobie radzi, bo ogólnie Milan też nieźle, nieźle tam gra na włoskich boiskach, co prawda na europejskich trochę im nie wyszło. Ale na lokalnym podwórku jak najbardziej sobie radzą. I Mike Maignan myślę, że też będzie nie tylko w FIFA, ale w rzeczywistości myślę, że sobie radzi. W FIFA jest to bardzo fajny, przede wszystkim w miarę wysoki bramkarz, który ma bardzo fajne statystyki. I ogólnie jest to jeden z lepszych bramkarzy, jeżeli chodzi o w tym budżecie. W tym budżecie jest to chyba najlepszy bramkarz, ponieważ kosztuje 3000 monet. Co sprawia, że on jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. A już więcej o nim nie będę się wypowiadał, ponieważ kilka razy już on występował w tej serii budowania składów, w związku z czym myślę, że to będzie po prostu bez sensu, nie ma sensu go omawiać. No chyba że nie widzieliście poprzednich materiałów, to koniecznie zachęcam do nadrobienia zaległości. No cóż, na prawej obronie znajduje się Klaus. Santa Claus, można <laughs> powiedzieć, oczywiście on się nazywa, nie ma na imię Santa, ale nieważne. Wiem, że to jest może nie najlepszy prawy obrońca, bo ma 85 tempa, 67 gry w defensywie, 71 fizyki. Ewentualnie można dodać jego inform, z tym, że no to by było dosyć takie marnowanie budżetu, ponieważ no jeżeli wydamy, to będzie większość naszego budżetu wydamy na prawego obrońcę i to takie trochę bezużyteczne jest, bo jak wiadomo, boczni obrońcy to są najmniej nieużyteczni, no są użyteczni, ale najmniej ważna pozycja w całej FIFA 22, tak mi się wydaje, chociaż no czasami też się przydają, ale nie są aż tak ważni jak chociażby napastnicy. W przeciwieństwie do piłki rzeczywistej, gdzie to naprawdę boczni obrońcy są bardzo, to bardzo przydatni, czy to w ataku, czy to w bronieniu, no ale w FIFA jest troszeczkę inaczej.
Dalej mamy Kimpembe. Tak jest, Kimpembe, który no jest spoko obrońcą, kosztuje coraz, coraz więcej. Niedawno kosztował 6000 coinsów, teraz już podchodzi pod ósemkę. Ale nie ma co ukrywać, bo troszeczkę te SBC ikony podbiło kartę 83. Tak mi się wydaje, bo chociaż nie wiem, czy tam SBC po ikony, czy to po prostu ludzie znowu chcą wracać do Kimpembe, ponieważ zorientowali się, że niedługo nastąpi crash market i trzeba pograć troszeczkę tańszymi kartami. No nie wiem, ciężko mi powiedzieć, dlaczego nie jestem aż takim znawcą handlu w tej FIFA, ponieważ no nie śledzę go 4 godziny na dobę. Tak jest, nie śledzę tego 4 <laughs> godziny na dobę, tak jak to robią niektórzy handlarze. Bo ja osobiście nie lubię grać, nie lubię, sam wolę grać, aniżeli zarabiać monety. To znaczy lubię zarabiać monety, nie? Ale wiecie, o co chodzi, nie lubię aż tak bardzo być many playerem, o tak o powiedzmy sobie. Kolejnym zawodnikiem jest Tomori, tak jest, Fikayo Tomori, gdybym miał powiedzieć jego prawdziwe nazwisko, to oj, bym się chyba nie podjął tego wyzwania. Ale tutaj on pełni rolę naprawdę bardzo, bardzo fajnego zawodnika. Zobaczymy sobie informacje na temat tej karty. Zobaczmy, no 73 zwinności to jest przede wszystkim coś bardzo ważnego. 73 wytrzymałości troszkę słabo, 83 siły również nie najlepiej, ale za to 86 szybkości biegu, co jest naprawdę bardzo, bardzo fajnym rezultatem. W związku z czym on tutaj z Kimpembe będzie się uzupełniał, bo jest troszeczkę zwinniejszy, minimalnie szybszy od Kimpembe, troszeczkę gorszy w defensywie i gorszy, jeżeli chodzi o umiejętności fizyczne, więc Kimpembe to jest taka postawna skała, która również potrafi biegać, a Tomori to będzie taki zawodnik uzupełniający się bardziej. Na lewej obronie mam Theo Hernandeza, tak jest, Hernandez już również kilka razy występował u mnie w zespole, to znaczy w tej serii budowania składów 7800 trzeba za niego zapłacić, jest to jeden z lepszych bocznych obrońców w tej FIFA. Jeden z lepszych, tak mi się wydaje, ponieważ no, na lewej obronie Mendy nie wiadomo, czy jest lepszy, tak naprawdę to już pozostanie zagadką, to zależy tylko i wyłącznie od preferencji gracza, który będzie sterował tym zawodnikiem, czy woli bardziej zwinnego, czy woli bardziej silnego, czy woli bardziej szybkiego, no właśnie, to już zależy tylko i wyłącznie od naszych preferencji. Ale generalnie jest to naprawdę bardzo, bardzo fajny zawodnik, który potrafi zagrać w defensywie, w ofensywie też potrafi coś pokazać, bo jednak te 71 strzelania, 81 driblingu, 76 podań nie są najgorszym wynikiem. Na prawym skrzydle mamy Ousmana Dembele, który ja osobiście polecam już coraz bardziej nie jako środkowego, tylko po prostu jako rezerwowego, bo on jako rezerwowy już powoli będzie się lepiej spisywał, ponieważ on ma niesamowite tempo, ogólnie bardzo fajne statystyki. No ale no właśnie, coś tutaj nie gra w tej karcie, ponieważ ma strasznie niską ocenę wytrzymałość i w drugiej połowie trzeba już będzie go zdejmować. I on powoli traci swoją moc, w związku z czym no już powoli trzeba będzie od niego odchodzić, ale myślę, że jeszcze przez parę najbliższych dni sobie poradzi, przez parę najbliższych tygodni powinien sobie radzić jak najbardziej, ponieważ to jest na bardzo OP zawodnik, 5 na 5 przede wszystkim gwiazdek.
No i 93 tempa, 86 driblingu, 77 strzałów, 77 podań. Troszeczkę boli u niego, tak jak powiedziałem, że wytrzymałość, bo on w drugiej połowie przy dużej intensywności meczu będzie już powoli zdychał, ale i tak myślę, że to nie jest najgorszy wybór na prawe skrzydło. Bo on będzie grał raczej na prawym skrzydle, albo i na lewym, też zależy od preferencji, bo on ma 5 na 5, więc to już wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie. W środku mamy Tchouaméniego. Tak jest, Tchouaméni w wersji Inform, więc również bardzo, bardzo fajny zawodnik. On będzie się tutaj uzupełniał, bo tutaj będzie środek złożony z takich dwóch zawodników, jeden zwinniejszy, niższy i troszeczkę taki szybszy, drugi bardziej postawny, lepszy w obronie, lepszy fizycznie, ale za to wolniejszy i bardziej klocowaty. I to myślę, że będzie bardzo fajny środek pola, ponieważ no środek pola złożony jest taki zbilansowany środek pola, to jest przede wszystkim podstawa. Chociaż z drugiej strony w tej FIFA według mnie no najlepiej się sprawdzają zawodnicy w środku pola tacy box to box, którzy potrafią sobie poradzić w ofensywie zarówno jak i w defensywie. Ale Tchouaméni jak najbardziej może tutaj być, ponieważ to jest bardzo OP zawodnik, zresztą na początku FIFA był chyba jednym z lepszych defensywnych pomocników, nie licząc ikon. I Kante oczywiście. Dalej mamy oczywiście Freda. Może się go nie spodziewajcie w tym zespole, ale tak jest, Fred występuje tutaj za 1000 końców, zaledwie 1000 końców trzeba za niego zapłacić. To jest druga najtańsza karta w tym zespole, tak mi się wydaje. No cóż, ma 77 tempa, troszeczkę strzały nie domagają, ale myślę, że to nie powinno być jakiś problem. Przede wszystkim ma niesamowitą wytrzymałość, co sprawia, że on może biegać w to i we w to przez cały mecz. Bardzo dobry dribbling, również spoko podania. I on z tym Tchouaméni będą się uzupełniali jak najbardziej, ponieważ to są bardzo fajni zawodnicy, którzy myślę, że sobie poradzą w duecie, ponieważ jeżeli Fred miałby sam występować jako taki sam, na przykład, nie wiem, Fred z Kante, to już nie byłby najlepszy pomysł. Oczywiście Kante i tak, Fred z Alanem to już też nie było najlepszy pomysł. Coś takiego, wiecie o co chodzi, żeby dwóch takich troszeczkę słabszych zawodników w defensywie, żeby dwóch grał na SPD, to oj, to ja nie polecam tego. Nie, nie bardzo to. Dalej mamy Marcusa Rashforda, Mariusza popularnego. Niestety nie w wersji Freeze, ani w tej wersji ognistej, po prostu w tej zwykłej złotej wersji. 8000 końców trzeba za niego zapłacić, 90 tempo, 84 strzelania, 84 driblingu, 79 podań. To jest naprawdę bardzo fajny zawodnik. Szkoda tylko, że nie jest aż tak zwinny, bo jego zwinność troszeczkę odstaje. Ale za to 86 wytrzymałości, ma 83 wykończenia, 92 siły strzału, no, więc to wygląda naprawdę bardzo fajnie. I szkoda, że ma takie dysproporcje w przyspieszeniu i szybkości biegu, ale myślę, że to nie powinien być problem, bo jednak ma te 5 gwiazdek sztuczek, co prawda 3 słabsze nogi, zabrali go, okradziono go z tej słabszej nogi, ponieważ w poprzednim roku miał dużo lepiej, miał chyba na 4 gwiazdki, 4 na 5 miał, tak mi się wydaje, a teraz ma 5, no 3 na 5. Co niestety no, troszeczkę boli, bo bardzo lubię tego zawodnika. Dalej mamy Ben Yeddera.
Jeżeli chodzi o tego zawodnika tutaj w tej również zwykłej złotej wersji. 84, on będzie raczej występował napastnik slash środkowy pomocnik ofensywny. No jest tutaj nie ma co ukrywać, ponieważ to jest nadal bardzo fajny zawodnik. Przede wszystkim 5 gwiazdek słabszej nogi, bardzo dobry dribbling, fajne statystyki ogólnie. No i przede wszystkim właśnie te 5 gwiazdek słabszej nogi sprawiają, że on jest obunożny i może uderzać no, praktycznie z każdej pozycji na boisku. Najlepiej się odnajduje w polu karnym, ale za pola karnego też myślę, że sobie poradzi, ponieważ zobaczmy, jak się prezentują jego statystyki. No longshoty troszeczkę odstają, ale dajecie mu myśliwego, to już będzie dużo lepiej wyglądało, bo ma 88 wykończenia aż. To jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym wynikiem. 91 zwinności, 91 równowagi. Wow, naprawdę wow. Troszeczkę szkoda, że ma tak nisko ocenioną wytrzymałość, ale myślę, że sobie poradzi w tym zespole. I ostatnim zawodnikiem jest Anthony Martial. Nie, nie Marta, ale myślałem, że to jest taki szybki zawodnik. Myślałem, że to ma 94 pace'a, a on ma 74 pace'a. Jest Tony Martial, jak widzicie, ten składzie kosztuje no niemalże 60 tysięcy końców. To w zależności od pory dnia myślę, że to będzie nawet można go kupić za 56 tysięcy monet, tak mi się wydaje, no w zależności od tego, jak uda Wam się strzelić w rynek. Co do Anthony'ego Martiala, to nie jest to wybitny napastnik w tej FIFA, ponieważ no troszeczkę został okradziony przez EA, ale nie ma co ukrywać, że jego nie najlepszy sezon, ogólnie nie najlepsza prezencja na boiskach sprawiła, że dostał downgrade, ale jest to nadal spoko skrzydłowy, w tym zespole to będzie skrzydłowy, wam już pokażę, jak to będzie wyglądało. Formacja 4-4, a już jest 4-4-2. Formacja 4-4-2, ja osobiście bardziej polecam zrobić coś takiego. Ben Yedder z Rashfordem na napadzie, Martial z Dembele na skrzydłach. Jeżeli chodzi o drugą formację, to według mnie bardziej polecana, jeżeli chodzi o ten składzik właśnie, to formacja 4-2-3-1 w tej wersji wąskiej, gdzie to Marcus Rashford będzie jako napastnik, Fred z Tchouaménim jako SPD, Dembele, Martial skrzydła i Ben Yedder środkowy pomocnik ofensywny. Także ten składzik myślę, że nie wygląda źle, nie wygląda źle, ale coś tutaj można było poprawić, bo jednak chyba że nie macie aż takiego budżetu, to za Tchouaméniego dajecie dowolnego środkowego pomocnika z Ligę z Francji i też to będzie hulało. No tak jak mówię, trochę to jest naciągnięcie budżetu, bo Tchouaméni no, jest 1/3 budżetu tego zespołu, ale myślę, że to i tak jest nadal bardzo fajny zawodnik, za którego opłaca się dać takie pieniądze, ponieważ on powinien się zwrócić. Także cóż, no dzisiaj to było tyle. Do zobaczenia wkrótce i serdecznie oczywiście strzałeczkę. Trzymajcie się.
Gotta say goodbye.